W Red Dead Redemption 2 możemy natknąć się na wiele ciekawych tajemnic, a dzisiaj zajmiemy się tajemnicą domku nieopodal Valentine. Dom z pozoru wygląda normalnie, jednak w jego środku skrywa na nas dość przerażający widok. Gdy tam wejdziemy, zastajemy dwójkę martwych dzieci. Dlaczego zmarli? Gdzie ich matka? Zapraszamy detektywa Żelkowskiego. Okej, czas, żeby do akcji wkroczyli detektyw Żelkowski, detektyw Morgan i zbadali to jakże zacnie interesujące dosyć miejsce, zwłaszcza ten domek jest dość interesujący, ale do niego na końcu. Co się w tej budce znajduje? Powierzchownie patrząc, no przez okienko widziałem, że nic się tam nie znajduje. Nagrywam to trzeci raz jakby co. Czy coś w środku się znajduje? Nie. Tu jest kompletnie pustka, żadnych wskazówek tu nie ma, pod spodem też niczego nie ma ciekawego. Więc no dobra, przechodzimy sobie dalej. To coś, nie mam pojęcia, do czego to może służyć. Jest w wysokości około 1,5 Morgana, jakby ktoś był ciekawy. Skrzynki jakieś, w których raczej nic nie ma i są puste. Przecież nie, ty, coś tu jest. W środku kryje się kolejna skrzynia. To jest dość ciekawe, nawet ją widać. Aczkolwiek w środku tej skrzyni już nic nie uświadczymy. Tutaj też jest taka skrzynia. W tym jest pusto akurat. To wygląda bardziej jak skrzynka narzędziowa. Tutaj mamy pułapki na raki, ogólnie pułapki, czaszka, jakieś futra, kolejne skrzynki. I tym razem w ogóle nic nie ma w środku. Jest zasłonięte skórą. Tutaj również są takie dziwne skrzynie w środku. Mamy drewno na opał, no to wiadomo. Na dachu. O, na dachu mamy trawę i ziemię, to jest dosyć dziwne. Ale dobra, to już zignorujmy ten fakt. Wygląda jak normalny dach. Czas wejść do środka domu. Wyważ. Tu się zaczyna robić ciekawie. Oczywiście do tego przejdziemy na końcu. Najpierw rzuca się nam w oczy szafka nocna z książką Otis Miller i Arabski Książę. Czyli mamy jakąś książkę, którą możemy potem dać Jackowi Marstonowi, ponieważ prosi on nas o takową. Nawet macie prośba o przedmiot zaktualizowany rejestr. I znajdujemy tutaj kokainę do żucia otwartą. Znajdujemy tutaj dobre papierosy, czyli kartę kolekcjonerską oraz list. Nie, tu raczej nic ciekawego nie ma. Jakieś ubrania, jakaś roślinka. Tutaj okna zasłonięte, zabite dechami. Nic nie ma z tego, co widzę, no kuchnia jak kuchnia, jakieś toniki możemy sobie stąd zgarnąć. Tu mamy dwie karty kolekcjonerskie. Tu mamy coś, co mogłoby nas początkowo zainteresować, ale na logikę idąc, wygląda to najbardziej jak miejsce, w którym właściciel lub właścicielka tego domu skurowała zwierzęta, no bo jednak mieszkali na odludziu, dokładnie w tym punkcie jest to Close on Rest. Dakota River, tu jest Valentine, mieszkali mimo wszystko na odludziu, w Ambarino jest jeszcze to miejsce. A co my tu mamy napisane na tej beczce? Two Fist Prayer Moon. Tutaj są jakieś klatki na raki, na zwierzęta, ale nic z nich nie ma. Tutaj mamy torbę bagażową, mamy kapelusz jakiś, jakieś bzdety. Przejdźmy do dzieci. A dzieci są ewidentnie martwe. Są martwe ewidentnie. No, ich skóra wskazuje na to, że nie wiem, kiedy umarli, bo nie jestem patologiem. Ten mają nawet otwarte oczy, chociaż nie, ten nie ma, tamten ma. Ich ciała nie wskazują na to, że zostali zastrzeleni czy coś. Wygląda to raczej, jakby umarli z głodu, gdzie ja mam swoją teorię co do tego. I teraz przychodzi czas, aby przeczytać list, który znaleźliśmy. List do Glena i Ediego od mamy. List od matki obiecującej swoim synom jej rychły powrót do domu. Glenie i Eddie. Wyruszyłam śladem tych ludzi, by odzyskać nasze pieniądze. Drzwi są zamknięte, a okna zabite deskami. Obiecajcie, że nikomu nie otworzycie, nawet jeśli będzie to ktoś znajomy. Jedzenia i picia jest na 4 dni albo i więcej, ale powinnam wrócić najpóźniej jutro w nocy. W międzyczasie poćwiczcie dla mnie czytanie i pisanie. Kocham was. Mama. Okej, czyli chłopcy, którzy tutaj są, nazywają się zapewne Glenn i Eddie. I co zrobiła mama panów? Chyba wszystko sobie w domku omówiliśmy na zewnątrz tak samo i teraz przejdziemy sobie do podsumowania mojej teorii. Podsumowując, osobiście uważam, że Glenn, Eddie oraz ich matka zostali napadnięci przez bandytów, splądrowali ich dom i zabrali wszelakie oszczędności. Bandyci albo byli litościwi i pozostawili rodzinę przy życiu, albo w tym czasie Glenn, Eddie oraz ich rodzicielka byli poza swoim domem. Najprawdopodobniej matka chłopców postanowiła po przygotowaniu dla synów jedzenia i picia wyruszyć za bandytami, aby odzyskać swoje pieniądze lub inne ich kosztowności. Teraz opcji jest kilka. Właścicielka domu nie dotarła do obozu bandytów. Być może została w trakcie drogi zaatakowana przez wilki lub inne zwierzęta, albo przez innych złoczyńców i tym samym zabita. Kolejna opcja jest taka, że matka dotarła do siedziby bandytów, jednak została nakryta i złodzieje postanowili ją ukarać śmiercią, tym razem nie zważając na los jej dzieci. Ostatnią, najmniej prawdopodobną historią wydaje mi się, że matka zdobyła swoje pieniądze, ale zgubiła się w trakcie powrotu do domu lub zgubiła się w drodze do obozu bandytów i nigdy nie udało jej się wrócić, ale jest to najmniej sensowne. Finalnie uważam, że kobieta zginęła w któryś ze sposobów, które wam przedstawiłem i tym samym zmarły jej dzieci, prawdopodobnie śmiercią głodową.